Cześć, jestem w Soli. Zaczyna padać, a ja ruszam na dwudniową wycieczkę z Soli do Rycerki przez Wielką Raczę. Na Wielkiej Raczy będę nocował, tam się ekipa V szykuje. Czerwonym szlakiem od kropki do kropki. Taki krótki tym razem, 50 km, podzielony na 2 dni. Pełny trekking z plecakiem. No i kilometr od autka jest za mną dworzec w Soli, przy dworcu jest kropeczka czerwona. No i ruszam. Dzisiaj 25 km. Już zaczęło padać. Teraz jest moment, że przestało, ale będzie tylko gorzej dzisiaj, więc trzeba korzystać póki ładnie. Przebieranki pierwsze, jakieś tam warstwy trzeba zdjąć, bo jak się idzie, to jednak jest ciepło. No to ruszam. Ekipa w pomarańczowych wdziankach. No a pogoda się ustaliła, już pada równo. A jakieś 100 metrów temu mieliśmy pod drzewem przerwę na jedzonko, gdzie nas jeszcze bardziej zlało. A tu proszę, jaka piękna wiata, no coś pięknego. Ach. No jest i Zwardoń. Wydawało się najpierw na mapie, że to będzie tylko sam początek trasy, a okazało się, że prawie połowę mamy za sobą.
Dotarliśmy do chaty pod Skalanką. Gospodarz nam zrobi grzane winko.
Goździki, miodu
Zjemy sobie, odpoczniemy, przesuszymy się trochę. I jeszcze nam zostały jakieś 4-4,5 godziny do marszu na Wielką Raczę na nocleg. Pada równo, wszystko mokre. Przerwa obiadowo-alkoholowa w chatce pod Skalanką, jakoś tak. Już za mną, za nami. Pan właściciel tutaj za nas zszedł. Nie zajęło mu to chwilę, ale zszedł. Niewiele rzeczy miał, ale dał się namówić, żeby nam zrobić grzane wino. Kosztowało nas majątek, ale było przepyszne. No i ruszamy dalej. No zaraz za chatką pod Skalanką, gdzie piliśmy wino, była chatka Skalanka studencka z Gliwicami powiązana. Weszliśmy tam na chwilkę, zrobiliśmy sobie kawę w naszym ekspresiku. Dobrą. Zagrzaliśmy się ciepło, pełno ludzi, zupełnie inna atmosfera. Przytulnie, aż się chciało, aż się nie chciało wychodzić, a chciało się posiedzieć dłużej. Bardzo to dobrze zrobiło na morale. Zdecydowanie się teraz raźniej idzie, mimo że dalej pada i do końca dnia raczej taka pogoda już pozostanie. A mamy jeszcze jakieś 4 godziny marszu spokojnie. Ze 12 km pewnie. Pewnie parę podejść. Ale tuptamy się. Fajnie jest. Może zdążymy do schroniska, zanim się zrobi ciemno. No jak nie, to trudno, wyjmiemy czołówki. Na razie tuptamy, póki dobry humor. Jadą znowu kłady w gamonie. Nie wiem, czy to jest prywatny las, czy nie. Czy im tu kurwa wolno, czy nie. Ale jeżdżą dzbany malowane.
Następne dzbany malowane jadą. Nagramy kolegów. Dodamy. Kikuła za nami. Teraz chyba jesteśmy na Magurze. Jeszcze zostało z 6,5 kilometra. Powinniśmy przed zmrokiem zdążyć. Nadzieja jest. Zobaczymy, jak pójdzie. Pogoda bez zmian. Teraz troszeczkę inaczej pada, bo jesteśmy wyżej, czyli jesteśmy w chmurce. No to, ale sipi cały czas, wszystko mokre. A ostatnie metry podejścia pod schronisko. Zdążymy za jasnego. Ale już zmęczenie jest takie fajne, już takie wyczekiwanie, żeby wreszcie zdjąć te mokre wszystko z siebie. A jest 7:30. Udało się nawet wyspać. Ośmioosobowy pokój nawet ze stoperami daje radę. No ale teraz trzeba zobaczyć te widoki ze szczytu Wielkiej Raczy. A się zachwiałem. Piękne jak zwykle widoki. Szybka wizyta na wieży. No i 7 godzin co najmniej przed nami dzisiaj marszu dalej.
Jeszcze 5 km za nami. To była mała przerwa na przebieranki i herbatkę. Zostało nam 9 km do schroniska. Tam sobie zrobimy dłuższą przerwę. Coś zjeść trzeba będzie. No bo to już będzie ciut za połową trasy. Potem już raczej będzie na dół niż pod górę. Pogoda dzisiaj, no jak widać, nie pada, co prawda, ale jest wszystko w pięknej mgle. Jest tak wilgotno, nieprzyjemny ziąbek, no ale klimat niesamowity. Taki piękny, zamglony las. Coś fantastycznego. A po wczorajszych ulewach błota nie brakuje. Tutaj tu moja ekipa, a tam dalej nie wiem, czy widać, ekipa ze schroniska. Idą w tą samą stronę. No i szukamy względnie niebłotnistego miejsca do przejścia tego bałaganu. Tu gdzieś widać niebo. Pierwszy raz na tej wycieczce. Namiastka słońca się pojawiła. No troszkę się wypogodziło. Trochę niebieskiego nieba. Ciepełko, troszeczkę, troszeczkę ciepełko.
Pierogi zjedzone, trochę odpoczynku i kontynuujemy podróż. Zostało jeszcze 200 metrów podejścia. Już nawet mówić mi nie umiem. I potem głównie zejście, 14 km do auta. Człapiemy sobie w dół. O, tak cały czas przez las już teraz. <clears throat> Zostało jeszcze jakieś 7 km. Prawie cały w dół z drobiazgami inaczej. Tak, tuptamy. Powinniśmy dojść przed zmierzchem do auta. Także jeszcze się za jasnego trochę ochrześcijanić i w drogę. Ostatnie kilometry, już coraz niżej. Widoki z dołu. A już w dole cywilizację widać, końcóweczka. Zaraz będziemy szukać dworca, na dworcu jest kropka. I kolejny szlak, tym razem krótki, 50 km. No, nam wyszło trochę więcej, myślę, że tak z 57 z tymi wszystkimi dojściami, odejściami. Ale w takiej scenerii przy tak krótkim dniu, że chyba nawet biegowo byłoby trudno to zrobić na raz. Sporo przewyższeń było na tym dystansie. Wydaje mi się, że ze 2,5 tysiąca na pewno. Sprawdzę, to jeszcze będzie na pewno w opisie podam.
A jestem już w Rycerce. Ostatni kawałek jeszcze tutaj ulicą do dworca. Będzie kropeczka. Koniec tej przygody dwudniowej. O, taki fajnie zmęczony jestem. Jeszcze trzeba potem będzie się ogarnąć trochę, bo po tym błocie, które było, to nawet nie bardzo wiem, jak wsiąść w auto. Fajna przygoda, bardzo fajna trasa, polecam. Można spokojnie i na 2 dni, i na jeden biegowo, czy tam bardzo już intensywnym trekkingiem w jakimś tam czasie letnim. Super, można też na 3 rozłożyć, w zasadzie też by były 2 noclegi na trasie, jak w schronisku i w chatce studenckiej, bez kłopotu. Super plan na weekend. A jest kropeczka na dworcu w Rycerce. Dworcu w Rycerce. Ten dworzec, czekajcie, jest Rycerka, dworzec. PKP. No robi wrażenie taka ilość drewna. Już abstrahując od tego, czy się z tym zgadzam, czy nie, to wygląda to niesamowicie.